Czy jest pan zadowolony ze swojego życia?
Tak.
A dlaczego?
Nie mam żony, nie mam dzieci.
Dlatego. <laughs> Czyli co?
Tak.
Jest przepis na zadowolenie.
No wife, no children, only protein and young woman.
<laughs>
<laughs> U nas w Polsce się po prostu tak przyjęło, że yy, no nie kończymy trzydziestki, już najlepiej jest mieć dwójkę yy, dzieci i tak dalej. I no tak, taki utarł się jakby chrześcijański schemat. No. Tak jakby szanując y, oczywiście płeć y, piękną, no kobieta, która wy, wywiera jakby nacisk na mężczyznę, no to ląduje no, moim zdaniem z niepowodzeniem.
Mhm.
Znaczy dla na przykład tego związku, nie? Bo może sobie iść do następnego i może jej się to udać i może być szczęśliwa. Tak też było w tym moim przypadku, że sobie po prostu znalazła kolejnego partnera i już tam dziecko pojawiło się szybciutko.
No a
<laughs>